Cześć widzowie, witamy was bardzo serdecznie razem z Grzesiem w naszym finale z tej oto naszej gry, czyli LittleBigPlanet jeden w dwudziestym piątym naszym już ostatnim z tej gry odcinku.
A tu jest kapelusz. Tak.
Przywitaj się, Grześ.
Siemano!
No właśnie, jak widać, Grzesiu też was wita, a my zmierzamy do finału, jedziemy tym oto wagonikiem.
Pip, pip. Czekaj, stop, nie! Ja gram.
Dobra, okej, Grzesiu, chodź. Chodź, Grzesiu. Ej, czekaj, najpierw na ten otwór masz podejść, na ten otwór i teraz zeskok. O, jest, już idziemy. A tu jest kominek nawet, w którym się pali. A tu jest właśnie ten nasz złoczyńca. I naszym zadaniem będzie teraz pokonanie go natomiast.
To będzie ciekawe.
Tak, no i nie tylko, też trudne. Bardzo dobro, okej, idziemy, Grzesiu. I teraz dobra, najlepiej nie zmarnować teraz żyć, bo potem będzie jeszcze trudniej i one nam będą potrzebne. Jedno już jest zmarnowane, zeskok, Grzesiu. Zeskok. O, jak wyląduje, to musimy na niego uważać, bo tam są igły i musimy zbierać te bańki. O, jest Grzesiu, uważaj, pamiętaj na te igły. Jak on zlatuje.
Bum.
O, i zbierz też, jak będziesz blisko punktu, Grześ, tą bańkę, o.
Nie, ja gram.
W ten sposób, uważaj, Grzesiu.
Mati, ja nic nie grałam.
Uj! Zostaliśmy porażeni.
Co ja?
Dobra, okej, Grzesiu, zeskok. Wyjdź już. Jest, dobra, okej.
Tak!
Ale nie, to był dopiero początek.
Aha.
Teraz jeszcze będzie to jeszcze trudniejsze. Dlatego mówiłem, żeby najlepiej nie zmarnować życia. Teraz już zmarnowaliśmy i chyba prawie połowę, z czego co pamiętam. Grzesiu, uważaj, bo się porazisz. A zmarnujesz nam jeszcze dodatku życia, bo to się da porazić o te prądy. Grzesiu, uważaj, bo tu będą te właśnie boty zeskakiwać. Grzesiu, nie trać nam żyć, pamiętaj.
Dobra, postaram się. Co to tam jest za oko?
To jest potwór właśnie nasz ostateczny. Jest pierwszy załatwiony. O, i teraz drugi.
Mam opaskę. O, Mati, mogę ja pograć?
O nie, Grzesiu, ty już zostałeś skuty. Uważaj, Grzesiu, żebyśmy ostatniego życia nie mieli. Grzesiu, idź tutaj, możesz spróbować. O, i to jeszcze oczywiście nie koniec. O, jest Grzesiu. I teraz uważaj, żeby on cię nie poraził.
Jak się nazywa on?
Grzesiu, tutaj, tutaj, chodź szybko, uciekaj, uciekaj, bo to cię porazi.
Jak? Jak teraz?
Tutaj stoimy.
Pamiętasz?
O i teraz Grzesiu tutaj. Na spokojnie tutaj stoimy. Nic nam się nie stanie.
A my go mamy pokonać.
No właśnie będzie zaraz taka skrzynka.
Tak.
Jest Grzesiu, idź tam, idź tam, idź tam. Jest? I tym razem mamy go. Udało nam się. Dobra, okej, widzowie. Teraz możemy go dogonić. I okaże się teraz cała prawda. No, jak widać właśnie on nas o tym informuje, że mamy go. I właśnie chciał nas okraść, bo nie on był zły, tak naprawdę. Tylko że chciał po prostu od nas więcej, bo nie miał przyjaciół, ale jest dobrze się to zakończyło. Tak czy siak to my już mamy przeszliśmy już całą naszą grę i jak widać właśnie widzowie, jest cała planeta, która się z nas nawet o dziwo cieszy.
Jej, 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 jej. Woohoo! Woohoo! Jej! Woo!
No, a to my wam widzowie bardzo dziękujemy za całą tą grę LittleBigPlanet jeden.
Jej!
Zobaczymy się też oczywiście już w LittleBigPlanet dwa. Też będzie przychodzić takie są poziomy, ale spotkamy już wiele i dużo nowych rzeczy.
Jej!
To cześć!
I co z tego, że miałaś więcej punktów? Naj, najlep- najważniejsze, że przeszliśmy.
Tak, to prawda, no. To papa widzowie, tak, to prawda, no.
Jej! Uhu!